Dzień dobry, witam Państwa w nowym odcinku programu Gitarowy Zawrót Głowy. Przy mikrofonie tradycyjnie już Michał Drab, a dzisiaj zabieram Państwa w podróż po życiu i twórczości kolejnego wybitnego muzyka, kolejnego wybitnego gitarzysty, dla wielu stanowiącego niedościgniony wzór techniki, niedościgniony wzór pomysłowości gitarowej, innowacji oraz takiej estymy bycia ikoną muzyki rockowej. Człowiek, który stał się, można powiedzieć, legendą za życia, na którego grze wychowały się całe pokolenia muzyków, całe pokolenia gitarzystów, a którego droga razem z instrumentem wcale nie była usłana różami, a wręcz przeciwnie. Przed Państwem Eric Clapton i jego historia. Zapraszam. Eric Clapton, a dokładnie Eric Patrick Clapton, urodził się 30 marca 1945 roku w miejscowości Ripley w Anglii, czyli jak szybko policzymy, w tym roku będą przypadały jego 77. urodziny. I jego życie i młodość na początku były dość wyboiste. Jego wiek nastoletni był dość wyboisty, ponieważ był traktowany jako dziecko bardzo niepokorne, jako urwis, który uwielbiał chodzić na wagary, uwielbiał robić od samego początku to, co mu się podoba. No i właśnie pierwszym jego zawodem nie był muzyk, ponieważ nie miał jeszcze wtedy styczności z gitarą. Pierwszym jego zawodem był listonosz. Eric Clapton był listonoszem, po prostu chodził po domach i roznosił przesyłki. Ale od najwcześniejszych lat miał kontakt z bluesem i w wieku 13 lat dostał na urodziny gitarę z metalowymi strunami. I tutaj, drodzy Państwo, chciałbym się pokusić o podejście dla współczesnego młodego adepta. Wydaje się, że nie różniło się ono zbytnio od podejścia młodego Erica Claptona do gitary, ponieważ nauka gry na tym instrumencie była dla niego zbyt trudna. No i niewiele brakowało, a Eric Clapton po bardzo krótkim czasie zarzuciłby w ogóle gitarę. Ale dzięki temu, że się nie poddawał, dzięki temu, że cały czas intensywnie ćwiczył, cały czas intensywnie poznawał nowe techniki, nowe rzeczy na gitarze, wyrósł na jednego z najbardziej znaczących muzyków w całej historii rocka i nie tylko. I to z tego właśnie moim zdaniem już na samym początku naszej dzisiejszej przygody z Ericiem Claptonem płynie morał, że naprawdę nie warto się poddawać, że trzeba konsekwentnie, jeśli gitara jest z nami, jeśli czujemy, że chcemy grać, jeśli lubimy tworzyć już swoje utwory, jeśli lubimy uczyć się nowych rzeczy, to na pewno zostanie z nami do końca życia i kto wie, może jeden z przyszłych adeptów gitarowych będzie kiedyś na poziomie chociażby takiego Erica Claptona. Jak będzie? Zobaczymy.
Zawodowa kariera Erica Claptona jako muzyka zaczęła się w pierwszej połowie lat 60., kiedy występował w rock'n'rollowo-bluesowym zespole The Yardbirds. O zespole The Yardbirds będę chciał zrobić dla Państwa specjalny odcinek, ponieważ przez ten zespół właśnie przewinęło się tak wielu znakomitych brytyjskich muzyków, że zasłużył ten zespół na pewno na osobny odcinek. Ale co do postaci młodego Erica Claptona, który jako nastolatek zadebiutował właśnie w tym składzie, był zafascynowany bluesem, był zafascynowany właśnie rytmiką bluesa, był zafascynowany improwizacją i można nawet powiedzieć, że odbiło to na nim bardzo silne piętno, ponieważ Eric Clapton tak naprawdę nigdy nie analizował swojej gry zbyt intensywnie, uwielbiał improwizować, nigdy nie kalkulował też swoich solówek w całej swojej karierze, uwielbiał nawet nie tyle co widowiskowe popisy, co takie granie właśnie bardzo mocne z prawej ręki. Dostał też dzięki temu pseudonim Slowhand, czyli że ta ręka tak ciężko właśnie opadała na struny, że miała takie właśnie bardzo raz dynamiczne, raz bardzo takie wręcz rzewne brzmienie jego gitara. I takim przełomowym momentem w 1965 roku było dołączenie Erica Claptona do grupy no już wtedy bardzo znanego brytyjskiego muzyka Johna Mayalla, do grupy John Mayall and the Blues Breakers, z którą tak naprawdę zaczęła się coraz szersza kariera Erica Claptona, ponieważ Eric Clapton był podstawową gitarą w tym składzie, przynosił mnóstwo pomysłów do studia, mnóstwo pomysłów właśnie realizował również na koncertach na żywo. No i wtedy już korzystał z bardzo profesjonalnych i bardzo drogich gitar jak na tamte czasy, ponieważ grał na gitarze Gibson Les Paul Standard i na wzmacniaczu Marshalla. To były pierwsze lata zawodowej kariery Erica Claptona, były to jego dwa ulubione narzędzia do tworzenia muzyki. Później Eric Clapton przeszedł drogę do innych instrumentów, ale o tym opowiem za chwilę. No i wtedy już pojawiła się słynne graffiti na ścianie londyńskiego metra. Między innymi ten napis jest chyba nawet na jednej stacji dalej widoczny. Napis Clapton is God, czyli Clapton jest Bogiem. Już wtedy był uznawany za kogoś, kto jeszcze nigdy wcześniej nie grał w taki sposób jak on, czyli można powiedzieć, że rok 1965 był dla Erica Claptona wejściem na tą najbardziej poważną ścieżkę rocka, na tą najbardziej poważną ścieżkę muzyki oraz gitary, na której pozostaje do tej pory, czyli przez już bagatela prawie 60 lat.
Jednak rozwój kariery Erica Claptona nie pozwolił mu zbyt długo zagrzać miejsca w grupie John Mayall and the Bluesbreakers, z której odszedł już w roku 1966 i powołał, zdaje się, chyba najbardziej swój znany projekt muzyczny w karierze, czyli legendarne brytyjskie rockowe trio The Cream, razem z Jackiem Bruce'em oraz Gingerem Bakerem. I w tym momencie Eric Clapton płynął na wody, można powiedzieć, rocka psychodelicznego, który wtedy zataczał coraz szersze kręgi na Wyspach Brytyjskich, między innymi dzięki takim zespołom jak Pink Floyd, jak King Crimson, właśnie artyści tworzący, rozwijający się dopiero w drugiej połowie lat 60. Zespół The Cream postanowił iść właśnie troszkę w tę stronę, żeby troszkę odlecieć muzycznie i nie iść takim, powiedzmy, konformistycznym szlakiem jak wielu artystów, żeby tylko grać bluesa, jak to się mówi, dookoła Wojtek, nawet tak powiem żartobliwie. No i kariera grupy Cream rozwijała się naprawdę błyskawicznie. Zespół zdobył ogromną popularność, sprzedawały się tysiące płyt. Właśnie tutaj płyta Fresh Cream oraz Disraeli Gears to są na dobrą sprawę tylko dwie płyty studyjne wydane przez zespół, ponieważ koniec grupy Cream i definitywne rozejście się muzyków miało miejsce już 2 lata później, w roku 1968. Było to spowodowane na pewno dużym konfliktem charakterów, ponieważ Eric Clapton po graniu razem z Blues Breakers postanowił, że, których liderem był oczywiście wspomniany już John Mayall, że on potrzebuje swojego pola, on potrzebuje miejsca, gdzie on będzie liderem, gdzie on będzie decydował o wszystkim, a spotkało się tam trzech muzyków już wtedy bardzo wybitnych, mających bardzo silne charaktery. No i nawet ten zespół został nazwany pierwszą supergrupą, czyli grupą stworzoną przez już wtedy znanych bardzo muzyków, którzy stworzyli jeden zespół. A wiadomo, jeśli trzy charaktery, które nie chcą odpuścić ani centymetra swojego pola, które chcą za wszelką cenę dominować, spotkają się w jednym miejscu, no to takie przedsięwzięcie zazwyczaj nie trwa długo i w końcu albo ktoś odejdzie, albo cały projekt się rozpadnie. No i niestety zespół Cream rozpadł się już po 2 latach, a Eric Clapton założył od razu, nie czekając na nic, założył kolejną grupę, założył zespół Blind Faith. I tutaj już wydawałoby się, że po 2 latach istnienia zespołu Cream Eric Clapton w końcu znalazł bezpieczną przystań, gdzie będzie mógł decydować i mieć władzę absolutną w zespole. No niestety tak nie było, ponieważ w tym zespole jeszcze grał m.in. znany brytyjski muzyk Steve Winwood z zespołu Traffic.
No i tutaj konflikt charakterów między Ericiem Claptonem a Steve'em Winwoodem był bardzo ostry. Eric Clapton nawet wspominał w wywiadach, że kłócili się jak wariaci po prostu nawet od pierwszej próby. Od pierwszej próby już nie mogli się dogadać i na dobrą sprawę cała dyskografia grupy Blind Faith, która właśnie miała być takim powrotem po eksperymentach psychodelicznych w Cream, po nawet takim wręcz acid rocku, miała być powrotem do grania bluesa. Jest tylko jedna płyta właśnie, tak zwany self-titled album, czyli album nazwany tak samo jak grupa, czyli Blind Faith, który pokrył się platyną, pokrył się złotem. Niestety przygoda całej grupy Blind Faith skończyła się, zanim się wręcz zaczęła, czyli zaczęła się w roku 69 i w tym samym roku również muzycy się rozstali i każdy poszedł w swoją stronę. I można powiedzieć tutaj, że szkoda, że tak to się skończyło, ponieważ pierwszy występ grupy 7 czerwca 69 roku w londyńskim Hyde Parku przyciągnął aż 100 tysięcy widzów, więc kto wie, jak mogłaby się potoczyć kariera zespołu Blind Faith, gdyby muzycy nie mieli jakichś tutaj powiedzmy takich niesnasek, kłótni między sobą. Co by było? No ja niestety tutaj, a może nawet stety gdybać nie lubię, dlatego jeśli jesteście Państwo zainteresowani, polecam właśnie dyskografię jednopłytową Blind Faith oraz wydawnictwa studyjne oraz wydawnictwa kompilacyjne grupy Cream. Bagatela, zespół Cream miał bardzo dobrą reaktywację w 2005 roku, kiedy zagrali aż 4 koncerty w londyńskiej Royal Albert Hall i to było najbardziej spektakularne pożegnanie się oficjalnie z statusem i z jakąkolwiek twórczością zespołu Cream i żaden z muzyków, ani Jack Bruce, ani Ginger Baker, ani Eric Clapton już nigdy później na jednej scenie się nie spotkali. Późniejsze lata, czyli początek lat 70. aż do roku 75, nie były dla Claptona zbyt szczęśliwe. Wręcz można powiedzieć, że nastąpiła swego rodzaju regresja z takiego, powiedzmy, aktywnego frontmana na rzecz takiego przeciętnego muzyka, członka zespołu, muzyka studyjnego, muzyka koncertowego, ponieważ Eric Clapton pogrążał się w różnego rodzaju nałogach, miał ogromne długi, sprzedał nawet część swoich gitar, popadł wręcz w depresję, można powiedzieć, z różnych powodów, ale niestety tak to wyglądało, że intensywność gwiazd rocka, intensywne życie często kończyło się wręcz tragicznie i tutaj gdyby nie pomoc przyjaciela Pete'a Townshenda z zespołu The Who, gitarzysty zespołu The Who, Eric Clapton również mógłby skończyć bardzo, bardzo źle, ale na szczęście wszystko skończyło się dobrze i wrócił on na odpowiednie tory twórczości i założył grupę Derek and the Dominos, ponieważ Derek był przezwiskiem Erica Claptona. I razem z tym składem właśnie, gdzie również bardzo dobrze Eric Clapton znał między innymi wybitnego muzyka z zespołu The Beatles George'a Harrisona, poznał jego żonę Patricia Boyd, później Patricia Harrison, i zakochał się w niej do szaleństwa. I ta historia została opisana w piosence Layla, w chyba najwybitniejszej piosence skomponowanej przez Erica Claptona, najbardziej znanej, ponieważ była to historia nieszczęśliwej miłości. Eric Clapton zakochał się w żonie swojego przyjaciela, która odrzuciła jego zaloty i Eric przez długi czas niestety nie mógł się z tym pogodzić, ale na szczęście przyszła mu z pomocą muzyka i przekuł swoje złamane serce na bardzo wspaniały utwór. Jak się później okazało, Layla była tylko jednym z kilku utworów zainspirowanych urokiem rzuconym przez Patricia Harrison na Erica Claptona, ponieważ były to jeszcze m.in. utwory Wonderful Tonight oraz Bell Bottom Blues, które skomponował również Clapton. No ale niestety historia skończyła się tak, że nigdy Patricia nie związała się z Ericiem, a on dalej kontynuował swoją muzyczną karierę. Karierę, która w dalszym ciągu miała swoje wzloty i upadki, ponieważ Derek and the Dominos zakończyło również dość szybko swoją karierę i Eric Clapton rozdarty pomiędzy problemami osobistymi, problemami również zdrowotnymi, a życiem w trasie, życiem na koncertach, postanowił spróbować kariery solowej, ponieważ dzięki wsparciu przyjaciół, tak jak już wspomniałem o Pete Townshendzie z The Who, który pomógł Ericowi Claptonowi w dużej mierze wyjść na prostą, tak naprawdę mogłoby już Erica Claptona z nami nie być, ponieważ w pewnym momencie swojego życia był on bardzo zrezygnowany, przestał dawać koncerty i odizolował się wręcz od całego przemysłu muzycznego. Ale na szczęście powrót z materiałami solowymi był na tyle obiecujący, że ta gwiazda, jaką Eric Clapton na przełomie lat 60. i 70., ten status gwiazdy, jaki sobie wypracował, zaczęła znowu lśnić swoim blaskiem. Jednak niestety, co się wydarzyło później, już wiele, wiele lat później, bo na początku lat 90., w roku 91, czteroletni syn Erica Claptona wypadł z okna z 53 piętra nowojorskiego apartamentu. No i ta tragedia tak mocno wstrząsnęła Claptonem, że potrzebował on bardzo długiego czasu, aby dojść do siebie. A wyraz smutku znajduje się w pięknej, bardzo rzewnej i wzruszającej balladzie Tears in Heaven, która jest, myślę, zaraz po Layli utworem najważniejszym w całej dyskografii tego muzyka. Pomimo dotykających Erica Claptona tragedii nie poddawał się on. Nagrywał albumy z takimi muzykami jak Carlos Santana, jak B.B. King, jak Phil Collins. Został również laureatem nagrody Grammy. Zarejestrował również znakomity koncert dla MTV Unplugged, koncert całkowicie akustyczny, gdzie pokazuje naprawdę pełnię swojej mocy, mając w ręku tylko gitarę akustyczną i towarzyszących mu muzyków. Coś wspaniałego. Polecam serdecznie Państwu koncert Erica Claptona z serii MTV Unplugged. I takim kolejnym krokiem w rozwoju kariery muzycznej już bardzo doświadczonego, bardzo zaawansowanego muzyka, wręcz można powiedzieć weterana sceny, było stworzenie festiwalu Crossroads. Festiwal, jak i również akcja charytatywna za nim idąca. Jest to pomysł Erica Claptona, na który zapraszał najbardziej znakomitych muzyków, takich jak chociażby Buddy Guy, Robert Cray czy John Mayer. Właśnie Eric Clapton zawsze samodzielnie dokonywał selekcji muzyków, zapraszał również swoich przyjaciół oraz muzyków, których uważał, że debiut sceniczny i pokazanie ich szerszej publiczności na scenie swojego własnego festiwalu może być dobrym motorem napędowym dla ich późniejszej kariery. Jeśli chodzi o sprzęt gitarowy, na którym tworzył Eric Clapton, jest on dzisiaj kojarzony najbardziej z modelami gitary Fender Stratocaster. We wcześniejszych latach również grał na modelu Gibson Les Paul Standard. Korzystał z różnych strojów, z otwartych strojów, standardowych strojów. Przez jego ręce przewinęło się przynajmniej kilkaset gitar, jeśli nie więcej. Ale właśnie gitara Fender Stratocaster jest jego najbardziej znanym instrumentem. Na tym, na których zagrał praktycznie wszystkie koncerty solowe, na których grał również rocznicowy koncert z The Cream i faktycznie ten instrument, czyli Fender, jest taką najbardziej wyróżniającą się marką gitarową wśród wszystkich instrumentów Erica Claptona. W późniejszych latach część tych instrumentów poświęcił, aby wesprzeć m.in. różnego rodzaju centra lecznicze dla ludzi parających się z nałogami. Eric Clapton do dzisiaj uwielbia wystawiać swoje gitary na aukcje. Część jego gitar można zobaczyć w różnego rodzaju punktach Hard Rock Cafe na całym świecie. I dzięki takiej swojej działalności dobroczynnej również jest postrzegany jako nie tylko znakomity muzyk, ale człowiek o wręcz złotym sercu, który sam przeszedł przez bardzo wiele, doznał bardzo dużo cierpienia w całej swojej karierze, ale gra dalej, komponuje i jest tym Ericiem Claptonem, jakiego na pewno wszyscy zawsze zapamiętamy.
W jego solowej dyskografii możemy znaleźć 20 albumów studyjnych, masę kompilacji, masę bootlegów, nagrań live. Właśnie tutaj między innymi chciałbym wymienić te dwie, które już wcześniej wspomniałem, czyli dla MTV Unplugged oraz z 2005 roku znakomity album koncertowy na 4 koncerty reaktywacji zespołu The Cream. Oglądałem, już nie zliczę, drodzy Państwo, chyba kilkadziesiąt razy ten koncert i no nie mam słów, żeby tutaj wyrazić, co ci trzej muzycy, czyli Jack Bruce, Ginger Baker oraz Eric Clapton zrobili podczas tej chwilowej reaktywacji na scenie, a co mogliby zdziałać jeszcze w późniejszych latach, gdyby oczywiście istnieli. Na koniec z całego serca chciałbym Państwu też polecić jedną szczególną płytę, płytę o tytule Riding with the King, wydaną w 2000 roku, którą Eric Clapton nagrał razem z królem bluesa, czyli z B.B. Kingiem. Jest to płyta nawet nie tyle co genialna, co bardzo symboliczna. Są na niej znakomite utwory i szczerze mówiąc jest to dla mnie chyba jedna z najważniejszych, jeśli nie najważniejsza płyta w całej współczesnej muzyce rockowej, ponieważ łączy ze sobą właśnie tą muzykę brytyjską i przeskakując przez ocean mamy bluesa, którego reprezentuje oczywiście znakomity B.B. King. Więc ta płyta to jest absolutne apogeum moim zdaniem twórczości obu panów. Taka po prostu unia, niepisana dżentelmeńska unia między dwoma legendarnymi muzykami i stworzenie takiego dzieła naprawdę zdarza się raz na dziesiątki, a może nawet setki lat. Serdecznie polecam Riding with the King, dwóch muzyków, Eric Clapton i B.B. King. Zatem jeśli ktoś z Państwa dopiero rozpoczyna swoją przygodę z gitarą, jeśli tutaj macie Państwo w domu instrument, zachęcam do zapoznania się z twórczością, z ogromną twórczością Erica Claptona. Zachęcam do samodzielnego wgryzienia się w jego biografię, ponieważ to, co tutaj Państwu nakreśliłem, to zaledwie mikroułamek całej bogatej historii tego muzyka. I tak jak powiedziałem na początku, Eric Clapton jako nastolatek również bardzo miał trudne początki z graniem na gitarze. Był o włos od odstawienia instrumentu na dobre, ale dzięki swojej konsekwencji, dzięki upartości w dążeniu do celu pokazuje, że można, że jeśli się tylko chce, to można naprawdę dzięki ćwiczeniom, dzięki byciu po prostu z instrumentem, dzięki również słuchaniu muzyki, co jest nieodłącznym elementem edukacji muzycznej, można zajść bardzo daleko. Dlatego wszystkim słuchającym tego odcinka życzę z całego serca, aby również jak Eric Clapton nie poddawali się w dążeniu do celu, aby grali na gitarach i realizowali się jako twórcy, jako instrumentaliści, a może nawet przyszłe legendy rocka. To tyle na dzisiaj. Przy mikrofonie mówił dla Państwa Michał Drab i do usłyszenia w kolejnym odcinku programu Gitarowy Zawrót Głowy.